Siemano, siemano, kolejny odcinek z Dead Space'ano. Słuchajcie, ledwo skończyłem tu odcinek, a zaatakował mnie tutaj potwór. Byłem w samym rogu, oto i on na mnie, wiecie, wskoczył, pajac jeden. <laughs> I kurna, i ledwo przeżyłem. I nie zdążyłem włączyć nagrania, bo gra jest kontynuacją cały czas. Wyłączyłem nagrywanie i on w tym momencie na mnie wlazł. To był taki średniak, nie? Ale była walka wręcz i ledwo, ledwo to przeżyłem, powiem wam, no kurczę. Gra jest niespotykana. Próbowałem w niego łomotać, ale nic z tego łomotania nie wyszło i musiałem <laughs> walczyć wręcz, co doprowadziło prawie do zgonu i prawie pierwszy raz bym zginął przez potwora w tej grze. Ale jakoś się udało, za to wszystkie moje wykorzystałem, które leżały tam po boczach, wszystkie te energie życiowe, stąd też nawet nie udało mi się dopełnić tych kresek do końca, ale jest dobrze. Tam jest otwarte, tam jeszcze chyba nie byliśmy. Tam nas prowadzi, ale tu, czy my tu byliśmy, a może stąd przyszliśmy, zaraz zobaczymy. Warto czasami zaglądać do niektórych pomieszczeń, bo można ciekawe rzeczy poznajdować. Jak na przykład paliw miotacza. Pocałujcie mnie w nos. Także jeszcze raz witamy w Dead Space. Dalsze przygody naszego Izaaka, który próbuje dojść, o co tu chodzi i dlaczego oni są tacy, a nie inni. Dobra. Biegnij! Dobra. Mamy to z głowy. Także już zaskoczył mnie ten kurde potwór. Zapiszmy się od razu. Jak diabli mnie zaskoczył. No i miałem farta, bo bym zginął, ale się udało. Tyle, co się wydarzyło, czego nie widzieliście, bo cały czas nagrywam wszystko na bieżąco w tej grze, tak, żebyście mogli przejść ze mną tą grę razem. Trochę się już do niej przyzwyczaiłem. A, no to byliśmy... No to teraz jak nic na poziom trzeci. Byliśmy na poziomie pierwszym, teraz musimy jechać na poziom trzeci. Tu też pewnie będą ciekawostki. I tak to, słuchajcie, wygląda. Bawię się świetnie. Jestem zadowolony, że mogę też, mówię, tak jak mówiłem na poprzednim odcinku, że mogę ogrywać gierę Którą z chęcią oglądałem, kiedy przychodził ją rok. No i podzielam jego zdanie. Giera jest dobra. Nawet jeżeli to nie jest... A, dobrze. I tu jest nasz pan. Nawet jeżeli nie jest to polepszona wersja, to i tak wymiata. Mimo że ma tyle lat, bo ona jest z 2008 roku. Dobra, tutaj chyba nam się... Co to do pika, miga, kurna, zaczyna mnie to irytować, bo ja nie wiem. Schemat. Strzelba energetyczna. Jak nabiorę tych schematów, to potem nie będę paliw miotacza. Chyba czas zmienić broń, słuchajcie, naprawdę, bo... Chociaż ta energia plazmowa jest całkiem dobra, no. Tu był nasz pan, który postał, popatrzył na nas, po czym poszedł sobie. Nie wiem, dlaczego on sobie poszedł. Nie wyglądał najlepiej, jego zdrowie nie wskazywało na to, że czuje się dobrze. Więc tak naprawdę nie wiem, którą broń na niego jest. I po nogach, i po nogach, i po rękach, i po robakach. I reload. Kurna, jeszcze robactwo. No i to robactwo zeżarło znowu mi, kurna, coś z pleców. Reloadzik. Dobrze jest. Średni zestaw medyczny. Kurna, i znowu mam za dużo ekwipunku. Więc musimy wywalić to, żeby wziąć średni zestaw medyczny, żeby go teraz użyć. Takie są kombinacje, słuchajcie, ale żyjemy. Wow, jest! Weźmiemy energię plazmową. Stelaże linowe. Zobaczmy, jak stoimy. Kurczę, mamy full wypas. Dobra. Kredyty. Ha, ha, ha! No i co, pajacu? Chciał mnie wystraszyć. No i kurczę, musimy brać te zestawy medyczne, bo będzie bida bez zestawów medycznych. Więc no niestety, bo trzeba wywalić tą...
Bo my tu nie pożyjemy bez zestawów medycznych. Idziemy tu. Kurna, czemu on mi się tutaj zaplątał mi się w nogi ten te coś. Chodźcie, to rozdepczemy. I jeszcze raz. No i będę teraz go ciągał ze sobą. Dobra, jest. Musimy zrobić coś tutaj. Cel osiągnięty, dobra.
Asteroid defense system now online.
Tu zamknięte.
All right, we've got enough power, but the ADS cannon's auto-targeting is down. I think it's a faulty data cable. I need you to aim the cannon manually until I can replace it.
Co dalej mamy zrobić? Tam mamy iść.
Take the elevator to the top of the ship and head for the cannon pit.
Piła od... Dobra. Tu są jeszcze energia plazmowa. Nie możemy wziąć, ale piłę jak najbardziej. Jeden pocisk. Idziemy dalej w otchłań zła. Teraz... O kurna, co to za sprzęt? Wygląda to jakby... Idziemy dalej. Zmieniamy nasz sprzęcik. Otwarte. Zapraszam do środka. Winda. Znowu winda. Tylko teraz się otworzy z tej strony. Nie damy się nabrać, że za pleców. Tylko z tej strony się otworzy, bo to jest wejście, widzicie? Sami widzicie. Naprawdę dzisiaj jestem wyluzowany, mimo tego, że ta gra trochę potrafi postraszyć. Co nas tutaj czeka? W tym zakładzie psychiatrycznym.
Isaac, you're going to have to cross the ship exterior to reach the ADS cannon.
Co to jest?
Problem is, we're still getting bombarded by asteroids. Look for cover or you'll get torn to pieces.
Patrzcie, kurczę, bankowo będzie potrzebny tlen. No to trzeba wywalić co nieco. Bo my tlenu... A nie, mamy zestaw medyczny, mamy tlen. No trzeba coś wywalić. A to puścimy. Weźmiemy ten tlen. W razie co? Chyba że nas oszukali. Chyba że nas oszukali. A jak?
Entering vacuum. Entering zero gravity.
O!
Warning. Multiple impacts detected across the starboard hull.
O ty! Jak to co? To kto to?
Mnie tu zabijają tylko te dziwne maszyny. No dobra.
Entering vacuum. Entering zero gravity. Warning. Multiple impacts detected across the starboard hull.
O co chodzi? Co ja mam wtedy zrobić? Podlecieć do góry? Podskoczyć? Bo ja teraz tego kurde nie rozumiem. No dobra, ja to otworzę.
Entering vacuum.
Mam podskoczyć wtedy?
Entering zero gravity. Warning. Multiple impacts detected across the starboard hull.
No w dupę jeża, nie wiem, o co chodzi, ty. I tu się chyba będę musiał po raz pierwszy raz posilić. Jak to, o co chodzi, co ja mam zrobić? Bo ja nie wiem, co mam zrobić. Że niby co, mam to zatrzymać?
Entering vacuum.
No biegnę, dobra, jest.
Entering zero gravity. Warning. Multiple impacts detected across the starboard hull.
No w dupę o co chodzi, to ja mam przefrunąć to? O, patrzcie, gdzie odleciałem. A może ja mam to przelecieć? Kurna, nie wiem. Zero gravity.
Entering vacuum. Entering zero gravity. Warning. Multiple impacts detected across the starboard hull.
No i nie wiem, o co chodzi. I na tym zakończymy ten odcinek, bo ja nie mam pojęcia, co ja mam tutaj zrobić. Chyba po raz pierwszy będę musiał spojrzeć w grę. Witam z powrotem po krótkiej przerwie. No i nie ukrywam, zasięgnąłem porady, co tu zrobić, żeby to przejść, bo bym w życiu nie wpadł, że muszę się chować za jakimiś dziwnymi rzeczami.
Entering vacuum. Entering zero gravity.
O kurna.
Warning.
Typu to.
Multiple impacts detected across the starboard hull.
Czy zdążymy? Czy zdążymy? Czy nasz bohater zdąży? Zdążył. No w życiu bym nie zgadł, że mam to zrobić i w ten sposób się kitrać.
Przed tą maszynerią. No ale dzięki temu, że ktoś gdzieś kiedyś to ograł, no to teraz możemy spokojnie grać dalej. Jest, udało się. Czy my mamy tlen? Znów grę. Tlen. Tlen. Chyba zjebałem przez ten tlen. Ile mamy tego tlenu? Musi nam starczyć. Musi nam starczyć. Jeszcze jedno podejście. 61. 59. Dobra, jest. Zdążymy chyba. Jest! Mamy to. Otwieraj.
Exiting zero gravity.
Gdzie mamy iść?
Exiting vacuum.
No i zaczyna się jazda.
That's it, Isaac. You're in the pit. The cannons are mass drive, so it should punch through anything flying at us.
Są włączone też napisy.
Keep an eye on the hull's integrity. Too many of those things get by, and we're dead.
Jak to mam trafić?
I think I've almost got the system repaired.
Jesus!
Just buy me a little more time.
W życiu ja tego nie trafię. O matko, no to mi misja się trafiła.
Hull integrity below 50%.
No w życiu. O w dupę jeża. No to będzie to długa misja i długa gra. Mogłoby to się już skończyć.
Just one more minute, and you should be fully operational.
Cholera. Spójność 8, ja się rozpieprzę. Ta skała mnie rozwali. Tak jest. Nie, nie ta, ta. Albo ta. No właśnie. No to będzie długa i długa misja. Ja w ogóle ciężko strasznie strzelać i sterując na padzie. Spróbujmy więc jeszcze raz. No to teraz poczekamy.
Initiated.
That's it, Isaac. You're in the pit. The cannon's a mass driver, so it's sure to punch through anything flying at it.
Wszystko, co leci w naszym kierunku.
Keep an eye on the hull's integrity. Too many of those things get by, and we're dead. I think I've almost got the system repaired. Just buy me a little more time.
Idzie trochę lepiej, ale nie jest to perfekcyjne. Kurna się człowiek, tak ciężko to, słuchajcie. No teraz idzie nam zdecydowanie lepiej. Czy uda nam się to wszystko rozwalić? <clears throat> Spójność kadłuba kiepska, 63. No nie, kurna, akurat teraz. Człowiek
Just one more minute, and it should be fully operational.
53 spójność kadłuba, matko z ojcem.
Warning. Hull integrity below 50%.
O, w dupę. Oberwaliśmy kompletnie ostro z dupy, nie? Jak ja mam to przejść?
Almost got this thing fixed. Just a little bit longer.
Warning. Hull integrity critical.
Niech to już się skończy. Musimy to przetrwać. O, w dupę.
Automated tracking system enabled.
Cel osiągnięty. Jest! Jest, jest, jest! Za drugim razem, za drugim podejściem.
Nice shooting, Isaac. Auto-targeting is now online and clearing a path to safe orbit. As soon as we're clear, I'll engage the autopilot again. Head to the tram station, and I'll meet you there when I'm done.
Zapisujemy. Tak, no to coś nagle się działo, coś naprawdę kosmicznego. Ten statek sam teraz strzela, a patrzcie, jaki sprytny. O, teraz za jednym strzałem takie duże pociski, bo tak wysadza. Dobra, gdzie mamy iść? Mamy iść z powrotem. Rubinowy półprzewodnik. Nie chcę, kurna, zapisywać się. Czemu ty mnie przenosisz? O, patrzcie, no to jest jak na złość, wiecie? Na spokojnie teraz, odsuń się. Wzięliśmy. Czy mamy jeszcze tlen? To jest życie. Ze średni zasobnik tlenu, bo może być różnie. A jak?
Entering vacuum.
Znowu trzeba biec.
Entering zero Gravity.
O ty w dupę jeża! Kredyty opuściłem. Czy... Już chyba nie ma tych. Kurna, nie ma. Bierz kredyty, bo nam zabraknie tlenu. Tu na spokojnie chyba weźmiemy tlen, nie? Dobra. Dobrze jest, słuchajcie. Dobrze jest. Na pewno zdążymy. Fajna, fajna, powiem wam, że fajna misja. W końcu przydał się do czegoś tlen. A ogólnie mamy, słuchajcie, poniedziałek.
Exiting zero gravity.
Więc po sobotnim graniu dopiero w poniedziałek wróciłem do grania w tą grę.
Exiting vacuum.
Idziemy. Naładowani po zęby? 14. Naładowani. Co my tu zostawiliśmy? Stelaże linowe. Dobra, zmienimy broń na linę. Znowu muszę się przyzwyczaić z przyciskami, kurczę.
Wait! Isaac Hammond. You're not going to believe this. Oxygen levels are falling. Something's poisoning hydroponics air production, and whatever it is, it's filling the deck up with that organic stuff.
Coś się wypełnia. Nie mam kawy. <laughs> Nie zdążyłem zrobić kawy, słuchajcie.
We're not going to have any air to breathe soon. But if I understand these lab reports correctly, I think I can make a poison to destroy it. Head to medical. It should have everything you need.
Naprawdę wszystko dzisiaj się dzieje na biegu.
Will this never end? Isaac, get to medical and mix together whatever Kendra's come up with. I'm heading to hydroponics. If I can slow it down, that might keep us breathing long enough to fight it.
Ktoś mi napisał, że schrzeniłem gdzieś z kombinezonem. Dobra, uwaga. Nie ma jeszcze nikogo. To jest winda. I czekamy. Czy się poboimy trochę? Nie wiadomo. Słuchajcie, różnie to bywa.
Na razie zaskoczony nie jestem. Zobaczmy, co jest tutaj. A tu same dobroci. Stelaże linowe. Kurczę, za dużo. Też stelaże linowe. I energia plazmowa. No to mamy na full wypasie wszystko, nie? Musimy to posprzedawać, to co kurczę niepotrzebne. I nie wiem, dlaczego nie mam kombinezonu już trzeciej kategorii. Idziemy ciąć! Ileż ja dobroci tu pozostawiałem. Nie możemy wziąć, nie możemy nic wziąć. <clears throat> O! Coś tu kurna się kręci nam. Ło ty w dupę! Co tu? Co ty chcesz ode mnie? Kurwa, ja ci dam. No proszę cię, cholera, nie możesz się ode mnie uwolnić, to dziadostwo. O ja! Uciekło jeszcze jedno? No kurna, reload, a nie będziesz podnosił. No to teraz stelaże linowe nam się przydadzą. Jeden. Energia. Nie weźmiemy. Dobra. Ale mamy tutaj coś, co tu my tu mamy? Jestem ledwo ciepły. Ja pierdzielę. To gówno się dobrze na mnie wyżyło. Nie wiem, co to jest, ale strasznie łomocze te coś, oto coś. Oto. To nie było ciekawe. Kurczę, ja się przestałem bać w tej grze. Przynajmniej schemat, strzelba. A tu co mamy? Paliwo motacza, niepotrzebna. Strzelba, niepotrzebna. Idziemy dalej. A nie jesteśmy już tak, kurczę, beztrzyjżywi. Poziom. Jesteśmy na którym poziomie?
Na który poziom mamy zjechać? Na drugi? Dobra, zjedźmy na drugi. Zjedźmy na drugi poziom. I na tym zakończymy rozgrywkę, jak tylko wjedziemy na poziom numer 2.